Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza nieogarnięta Adrianna. Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. W dzisiejszym vlogu pokażę Wam po prostu, co będę jadła w ciągu dnia oraz jak spędzę dzisiejszy dzień. Słuchajcie, my wróciliśmy 2 tygodnie temu ze Stanów i muszę Wam powiedzieć, że ja się jeszcze nie ogarnęłam. Moja dieta wygląda tragicznie, jeżeli chodzi o to. Po prostu tam jadłam świństwa, teraz też nie mogę się ustawić, żeby wreszcie zacząć jeść regularnie i żeby zacząć jeść zdrowo.
Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
Więc ten vlog, mam nadzieję, będzie dla mnie taką motywacją. Zrobiłam sobie już kawę w kubku, który kupiłam na walentynki. Bardzo dobrze się z niego pije kawę, naprawdę. I mam nadzieję, że ten dzisiejszy vlog będzie taką motywacją dla mnie. Więc co? Na początku przejdźmy do zrobienia śniadania i na śniadanie zrobimy naleśniki.
Naleśniki.
Matko, mam włos kota w kubku. Zwierzęta czynią życie lepszym, ale wielkim minusem jest to, że sierść jest wszędzie. Nasze naleśniki mamy usmażone, no ale wiadomo, wypadałoby czymś je posmarować i do tego użyję dżemów. Ja dzisiaj postawię na bardziej owocową opcję, ale nie są to zwykłe dżemy, są to biodżemy Stovit. Ja mam tutaj dwa rodzaje. Fantastyczne jest to, że możemy wybrać między dżemem słodzonym ksylitolem, a dżemem o obniżonej zawartości cukru. I ja użyję dzisiaj dżemu bio z wiśni z ksylitolem Stovit i dżemu bio z brzoskwinią o obniżonej zawartości cukru Stovit. Także te dżemy posiadają certyfikat Euro-Liścia, który daje nam pewność, że przy produkcji tych dżemów nie były używane nawozy sztuczne, pestycydy czy środki chemiczne. Także jest ogromny wybór. Możecie wybierać między wieloma smakami albo opcjami, czy wolicie dżemy o obniżonej zawartości cukru, czy dżemy słodzone ksylitolem. Dobra, idziemy nakładać. Nakładam dżem bio brzoskwiniowy, daję cienką warstwę, ja nie lubię, jak jest dużo nadzienia, i nakładam jeszcze dżem bio z wiśni z ksylitolem Stovit. On ma w sobie duże kawałki owoców, więc w naleśniku będzie to smakowało przepysznie. Dobra, roluję moje naleśniki i zabieram się za jedzenie, bo jestem już bardzo głodna. Moje ruloniki mam już gotowe. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyszły, bo przyznam Wam się, że od dawna nie robiłam takich klasycznych polskich, płaskich naleśników. Ja zazwyczaj robię pancake'i. Nie dlatego, że jakoś bardziej je wolę, tylko są po prostu prostsze. Bo jak mamy zrobić taki ładny, płaski naleśnik, to już nie jest takie łatwe, ale wyszło mi bardzo dobrze. I nawet jak smażyłam, to podjadałam właśnie dżemiki i są naprawdę przepyszne.
Bardzo polecam Wam te produkty. No i ja zabieram się za moje śniadanie. Teraz, słuchajcie, kochani, muszę się zabrać za posprzątanie, bo mam tutaj jeszcze nieumyte gary z wczoraj, a wczoraj były walentynki. Walentynki spędzaliśmy w domu, więc sporo bałaganu teraz w domu jest, więc muszę się zabrać za włożenie naczyń do zmywarki, za zrobienie prania, bo to też leży i wyszło mi znacznie więcej masy naleśnikowej niż potrzebowałam, więc pomyślałam, że warto byłoby to zamrozić, bo naprawdę naleśniki wyszły pyszne, no i szkoda byłoby to wyrzucać, prawda? A zamrożę sobie, to będę miała na naleśniki na jutro. No zdecydowanie lepszy pomysł niż to wylewać.
Kochani, jestem z Gacusiem na spacerze. Powiem Wam, że jest bardzo przyjemnie na zewnątrz, jest około tak 7 stopni i no jak wyszłam z bloku, to poczułam taki przyjemny powiew wiosny, tak już czuć tą wiosnę w powietrzu. Stoję właśnie przy drzewie i już też widać na tym drzewie jakieś pąki, więc przyroda budzi się do życia. Wczoraj też mieliśmy w domu pierwszego robaka tego roku.
Tradycyjnie, no. Chlebem i solą.
Czyli no ta wiosna się zbliża. Muszę Wam powiedzieć, że ja już się nie mogę doczekać, bo już mam dosyć tych zimowych miesięcy, naprawdę. Ten styczeń i luty to się tak ciągną, że już po prostu człowiek liczy na to, żeby te miesiące się skończyły i żeby już ta wiosna przyszła. Też nie wiem jak wy, ale ja właśnie w tych miesiącach styczeń, luty, marzec mam dość duży spadek samopoczucia i humoru. Jednak organizmowi brakuje tego słońca i ja to dość mocno odczuwam. Zazwyczaj w tych miesiącach czuję się znacznie, znacznie gorzej, ale najlepszy sposób na to, przynajmniej dla mnie, żeby poczuć się lepiej w tych miesiącach, to to, żeby właśnie wyjść z domu, poruszać się, poprzebywać na tym słońcu, nawet jak go nie ma, no bo zobaczcie, niebo jest szare, więc no tego słońca jest bardzo mało, no ale jednak, wiecie, trzeba się zmotywować, żeby wyjść i chociaż trochę tych promieni, chociaż taką odrobinkę nałapać. W ogóle to jest dramat, że u nas w Polsce zawsze jest takie szare niebo, no nie? Od grudnia do tak naprawdę kwietnia my mamy takie niebo. To jest dramat. Ciężko nie czuć się takim, wiecie, przygnębionym w tych miesiącach.
Jakby, sorry, mamy taki klimat, no niestety.
No, ale nie ma co, nie ma się co smucić, bo wiosna i tak nadejdzie. Za to Gacuś jest zadowolony, bo wyszliśmy na spacerek, a spacerki to jest jego ulubiona aktywność.
Ja wiem, że jak patrzy się na Gacusia, to można pomyśleć, że to jest taki gruby leniuszek, ale powiem Wam, że nie. Gacuś uwielbia spacery i to jest jego ulubiona zabawa, po prostu wyjść na spacer. I powiem Wam, że za to jestem mu wdzięczna, bo jak nie było Gacusia te jeszcze kilka lat temu, to ja mogłam cały dzień przesiedzieć w domu. Wiadomo, no trzeba wychodzić, nie wiem, zakupy, praca, cokolwiek, ale nie miałam potrzeby i nie miałam po co wychodzić na jakieś spacery. Nie przebywałam na świeżym powietrzu, a jednak jak jest pies, no to trzeba te 2 razy minimum na ten dłuższy spacer wyjść i to jest duży plus, że po prostu pies Was aktywizuje. Musicie wyjść na ten spacer,
No i też ten spacer tak naprawdę sprawia dużą przyjemność, no bo jak tutaj się nie cieszyć ze spacerku, jak on robi przed wami takie rzeczy, więc odkąd mam Gacusia, to dużo więcej czasu spędzam na zewnątrz i to na pewno jest wielką korzyścią zarówno dla ciała, jak i dla psychiki, prawda? No bo aktywność fizyczna też po prostu dobrze wpływa na samopoczucie. Ale wracamy już, Gacuś.
No słyszysz, jak cię nachwaliłam na tym filmie, jaki jesteś fajny?
Mam dzisiaj tak nieogarnięte włosy, ale powiem wam, że szkoda mi ich myć, dlatego że o 16 idę na trening, więc jakbym je dzisiaj umyła, to one i tak byłyby zaraz tłuste, więc wiecie, nie ma to sensu. W ogóle to jest takie beznadziejne, jak ma się grzywkę i chce się zrobić sobie kucyka, dlatego że żeby ta grzywka wam nie opadała, no to trzeba ją spiąć spinką i momentami dziwnie to <laughs> wygląda. I zjem sobie teraz drugie śniadanie i zjem sobie deser. Będzie to deser bio na zimno, ananas z jabłkiem plus jagody goi i kurkuma. Ten deserek możecie nałożyć sobie na przykład na gofry czy na naleśniki, ale możecie go zjeść również solo. Jest to bardzo fajna, zdrowa przekąska w ciągu dnia. On też, tak jak wszystkie dżemy, które Wam pokazywałam, posiada certyfikat Euroliścia, więc również macie pewność, jak został stworzony. Ten mój ma bardzo intensywny smak ananasa. Ja lubię ananasa, więc mi to odpowiada. I też nie jest za słodki, jest lekko kwaskowaty. No powiem Wam, że bardzo mi smakuje. Macie też inne smaki deserów do wyboru, więc bardzo je Wam polecam. I pokażę Wam jeszcze coś fajnego, co ostatnio robię. To jest tak odprężające, słuchajcie, kupiłam sobie taki obraz do wyklejania z diamencików i to jest tak satysfakcjonujące i tak odprężające. Naprawdę, wyklejenie takiego obrazu po pierwsze wymaga dużej ilości czasu, więc to nie jest tak, że kupicie taki obraz i za 2 dni już nie będziecie mieli co robić. Naprawdę, no, <laughs> spędza się nad tym tygodnie. Ja to już robię chyba od 3 tygodni, no ale z przerwami. Natomiast jest to tak fantastyczna zabawa. Jeżeli szukacie czegoś, żeby się wyciszyć, czy żeby porobić coś samodzielnie, to to jest naprawdę fantastyczne. Ja tutaj mam kota. Akurat firma, z której ja brałam ten obraz, nie miała zbyt wielu ładnych obrazów. No ale takich firm, które oferują właśnie obrazy z diamencików, jest mnóstwo, więc na pewno sobie coś dobierzecie. Później to też fantastycznie wygląda w pokoju. I mam teraz taki plan wykleić to wszystkim. Wykleję to moim rodzicom, wykleję teściom. Każdy dostanie ode mnie obraz z diamencików, więc to jest <laughs> naprawdę super zabawa. No bardzo Wam to polecam, bo ja się bawię przy tym wyklejaniu fenomenalnie.
No, teraz ubrałam się i zmieniłam fryzurę, bo jadę potrenować. Zjadłam też jedną mandarynkę po deserku, tak więc no mówię Wam, bo miałam dzisiaj robić foodbook, ale jadę teraz trochę poćwiczyć i jak skończę ćwiczenia, no to podjadę do sklepu, bo wypadałoby coś zjeść, a w domu nie mam zbyt wielu ciekawych rzeczy. Wiecie, o czym myślę? Żeby zrobić taką domową, fajną zapiekankę. No, mam ochotę na taką domową zapiekankę.
Więc chyba pojadę sobie kupić rzeczy na to. No ale dobra, nie gadam, jadę troszeczkę się poruszać, bo ostatnio, jeżeli chodzi o trening, to u mnie jest słabo. W ogóle to dzisiaj jest tak szaro, zobaczcie. Nawet widać po nagraniu, jest ciemno, szaro. <gasps> Naprawdę, no dramat. Wiosną musisz przyjść, bo to już jest przesada. Okej, skończyłam już trening, wybaczcie, bo pewnie moje włosy wyglądają teraz strasznie, ale one w sumie wyglądają strasznie zawsze, więc co za różnica. Wpadłam do sklepu zrobić jakieś zakupy. Muszę kupić ręczniki papierowe. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak ja nie mam ręczników papierowych, to u mnie w domu od razu jest bałagan. Ja nie wyobrażam sobie sprzątania bez ręczników papierowych. A ogólnie u nas ostatnio jest taki straszny bałagan. My naprawdę nie mamy dużego mieszkania, a do tego mamy mnóstwo jakichś, wiecie, lamp, rzeczy do nagrywania, czy rzeczy z pracy Patryka, więc no my tam mamy ogromny, ogromny bałagan. Ktoś chyba się patrzy, jak mówię? Nie, nikt się nie patrzy na szczęście. Ukryłam się między ręcznikami papierowymi a zniczami. Pokażę Wam, co jeszcze fajnego znalazłam. Znalazłam taki bardzo fajny pędzelek do rozsmarowywania oliwy po patelni, bo zazwyczaj wylewa się troszkę tej oliwy za dużo, później to się wciera w papier, no ale ten papier się marnuje, wiecie, bez sensu. A znalazłam taki pędzelek, jestem bardzo zadowolona, jutro użyję właśnie do usmażenia naleśników. Biorę też herbatkę, taką z melisą, taką, wiecie, uspokajającą na sen. Wzięłam jeszcze mozzarellę do moich zapiekanek, które mam zamiar zrobić, zieleninkę i to wszystko. I idę teraz do kasy i będę robiła sobie już kolację.
Okej, ja już jestem w mieszkaniu. Słuchajcie, nie kąpałam się jeszcze jak coś, bo jeszcze trzeba będzie posprzątać, wyprowadzimy Gacusia, ale po prostu zdjęłam koszulkę, którą miałam na sobie na treningu i zarzuciłam na to szlafrok, żeby mi było ciepło, bo zrobiło się strasznie zimno w domu. Na zewnątrz dzisiaj było całkiem ciepło, a w domu zrobiło się zimno i przygotowałam sobie już moje zapiekanki, muszę je tylko wstawić do piekarnika. Mam tutaj po prostu takie długie bułeczki, podsmażyłam sobie pieczarki z cebulką, na to dałam jeszcze mozzarellę. Jak się podpiecze, dodam szczypiorku i cebulki prażonej, keczupik i będzie naprawdę przepyszna kolacja. Ja uwielbiam zapiekanki, ogólnie takie domowe zapiekanki, ale jedyne, czego nie lubię robić, to smażyć cebulki i pieczarek, bo z tym się troszeczkę schodzi, no ale wychodzą przepysznie, więc teraz wstawiam je do piekarnika.
I pieczemy. Za 20 minut albo nawet krócej będzie pyszna kolacja.
No i mam już moje zapiekanki. Słuchajcie, wyszły przecudownie. Ja nie mogę się doczekać, aż będę je jeść. Jeszcze posypię je sobie pewnie prażoną cebulką, ale tylko trochę. Ja nie lubię, jak prażonej cebulki jest za dużo. I zjem sobie jeszcze mandarynki. I słuchajcie, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie mojego co jadłam w ciągu dnia. Wreszcie ten dzień nie był wypełniony fast foodami i słodyczami, tak jak u mnie ostatnio było. Więc jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Muszę zdecydowanie więcej gotować w domu, bo też takie jedzenie bardzo mi smakuje. Zachęcam Was także do spróbowania dżemów bio, bo jestem pewna, że ich smak Was zachwyci, tak jak zachwycił mnie. I ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! Buziaczki!